No witam. Może dzisiaj opowiem Wam troszkę o jaka sytuacja przedstawia się w Australii, zarobki i wynajęcie mieszkań, prawda? To też by Was interesowało na pewno, więc pierwsze, podstawowa pensja, oczywiście u nas płacą tygodniowo, czyli podstawowa pensja w tygodniu to jest 800 dolarów na tydzień, prawda? Wydaje się dużo, ale tak w zasadzie to wcale nie. Ale dużo ludzi pracuje, jak sprzątaczki, jak ludzie bez żadnego wykształcenia, prawda, jak ludzie, którzy szyją ciuchy, no i takie po prostu zawody jak kasjerki w kasach i sklepach spożywczych, prawda, i wiele, wiele innych takich małopłatnych zawodów jest. No więc jeżeli mamy te pieniądze i chcemy coś wynająć, takiego lepszego, powiedzmy średniego, bo są takie dziury, są budynki, które są bardzo, bardzo stare, jest wszystko zaniedbane i to, no to można dostać powiedzmy za, no, nie mniej, przynajmniej jak 350 dolarów, prawda? No, a coś średniego, no lepszego to już patrzymy 500, nie ponad 500, około 600. Na tydzień oczywiście. I teraz, żeby to tylko wynająć, to trzeba zapłacić agentowi bond. No to jest właśnie 4 tygodnie wypłaty, czyli jeżeli mamy, prawda, po 800, no to 3200, no to trzeba je od razu zapłacić, a tacy ludzie uzbierać im nawet to jest bardzo ciężko, nie? No oczywiście w tym wchodzi zapłata za cholerne bąki. Oczywiście wchodzi zapłata za światło. No to tylko to dochodzi, jeżeli chodzi o opłaty, bo właściciel płaci już za wodę i płaci za wywóz śmieci i takie właśnie wszystkie rzeczy, które związane są z council, nie? No. No więc, ale do tego pamiętajmy, jak już zapłaci te powiedzmy 5 stówek, no mu to 3 stówy zostanie, nie? Jeżeli coś takiego słabiutkiego, co ludzie też mogą, no. A jeszcze do tego auto, ubezpieczenie auta, rejestracja. W Australii transport jest ok, jak się mieszka gdzieś przy stacji kolejowej, takiej podmiejskiej, no to nie jest tak źle i praca nie jest daleko, ale jeżeli się autobusami chce dojeżdżać, to to jest masakra, bo autobus z jednego miejsca do drugiego jedzie przez wszystkie inne dzielnice i się wlecze bardzo długo, prawda?
No więc w Australii jednak muszą pracować dwie osoby, w jakiejś relacji są, czy de facto, czy po ślubie, czy związani, dwie osoby jakoś można. Jeżeli dojdzie do tego dziecko, to oczywiście przedszkole czy żłobek, to jest bardzo drogie. To wychodzi czasami 200 dolarów na tydzień, minimum, to jest minimum, 200 na tydzień. A się może być między 200 a 400 i 500, zależy w jakiej dzielnicy, prawda? Także nie wszyscy tutaj nie są drzewa, z które dolary spadają, nie? A my sobie tylko je zbieramy. To są bardzo dużo ludzi, nie jest w stanie się utrzymać tutaj i trzeba dwie osoby, żeby jakoś godnie żyć. Jedna osoba ma większe problemy, wierzcie mi. Niektórzy ludzie wynajmują takie garaże. Tak, w Polsce się wynajmuje garaże u właściciela jakiegoś domu, który troszkę przebudował, żeby tam mogła taka osoba mieć pokój, jakąś kuchenkę i coś to może dostać za powiedzmy 300 czy coś na tego. Także nie myślcie sobie, jest taka łatwa sprawa. No a jeżeli ktoś przyleci do Polski i ma jakąś zagwarantowaną pracę, no to będzie rozmowa na następny czas. Ja wam to jeszcze opowiem, jak wygląda z tym przylotem z Polski do Australii. No ale to było na dzisiejszy temat wystarczająco, więc nie myślcie, że w innych krajach, czyli tak jak w Australii, to my tutaj żyjemy jak pączki w maśle, bo ogólnie dużo ludzi ma podobnie jak w Polsce, więc nie narzekamy, bo na świecie nie jest tak różowo, jak się tym marudom w Polsce zdaje. No, na razie, trzymajcie się, pa.